Oglądają Państwo raport w Superstacji. W raporcie zapowiedziany już wcześniej obiecany gość Paweł Kukiz. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Jak pan się czuje po tym referendum? Czy, czy czuje się pan przegrany, widząc na to, jaka jest frekwencja, że to nie jest to, czego się spodziewaliśmy?
Ja? Przegrany? Nie, no proszę pana, to jest y, sam fakt, że blisko, w, że ponad dwa i pół miliona obywateli, a ja podejrzewam, że około trzech milionów y, obywateli opowiadało się, opowiada się za zmianą ordynacji wyborczej, czyli jedna dziesiąta y, wyborców. To jest, to jest bardzo pozytywny, pozytywny znak. Proszę zauważyć, że jeszcze do niedawna w ogóle nie, nie dyskutowało się kwestii zmian ustrojowych. Ubolewam jedynie nad tym, że to referendum zostało, właściwie dwa referenda zostały, instytucja referendum została użyta do walki międzypartyjnej. To jest rzecz straszna, że
A gdzie są ci obywatele, te, te trzy miliony? No bo ich w, w całości się nie stawili na, na referendum. Może półtora miliona było, może milion.
jak? No jeżeli przeliczymy, nie proszę pana, jeżeli przeliczymy, jeżeli szacunkowo przyjmiemy, że jest to osiem do dziesięciu procent mniej więcej tej frekwencji, no to przy trzydziestu, przy trzydziestu milionach uprawnionych do głosowania mamy około, około trzech milionów, trzech milionów obywateli, czyli dwa i pół miliona obywateli zagłosowało za zmianą ordynacji wyborczej. osiemdziesiąt procent z tych osób, które uczestniczyły w referendum, zagłosowały przeciwko obecnemu ustrojowi ze wskazaniem ordynacji większościowej.
W takim razie, czy to jest sukces wobec tego Pawła Kukiza, te dziesięć procent? Będzie jeszcze większy sukces w przyszłości?
To jest podobna liczba jak w wyborach prezydenckich elektoratu liczebnie. Mamy podobną, czy to jest sukces? Proszę pana, no ogromny sukces, ogromnym sukcesem jest to, że w ciągu pół roku udało się poruszyć kwestię, która była, prze, była zamilczana przez ćwierć wieku. Że mimo tego, iż przy, przez dwadzieścia sześć lat system, partiokracja robi wszystko, by zabić obywatelskość, jednak ona się tli. To jest podstawowa sprawa.
Ale jednocześnie dziewięćdziesiąt, jednocześnie dziewięćdziesiąt procent osób no, nie wyraziło chęci, żeby się pojawić. Zbagatelizowało tę sprawę.
Proszę pana, gdybyśmy mówili, powiem w ten sposób, gdybyśmy mówili tyle o referendum przed referendum, ile mówimy po referendum, to prawdopodobnie byłaby większa frekwencja. To jest raz. Po drugie, tak jak powiedziałem, instytucja referendum została wykorzystana do rozgrywek międzypartyjnych. Mieliśmy do czynienia z walką Platformy i PiSu. Rozpisanie referendum w październiku i niezaakceptowanie pomysłu prezydenta przez Senat, nierozpisanie referendum spo-, również spowodowało bałagan. Ludzie nie wiedzieli, czy w ogóle którego referendum decyzja Senatu dotyczy.
Ale to referendum jest postrzegane jako, jako pana referendum, dlatego że, dlatego że Bronisław Komorowski je ogłosił, ale zrobił to pod wpływem pana poparcia.
System poza tym... Jakie moje referendum? Nie, proszę pana,
Wyborcy zagłosowali na Pawła Kukiza dwadzieścia procent. Bronisław Komorowski się przestraszył i zdecydował się to zrobić.
Bronisław Komorowski... O, tak, no ale to nie pod moim, to znaczy pod moim wpływem. Ja powiem, nie, nie...
Miał pan na to wpływ, na te wydarzenia.
No z całą pewnością nie tylko ja miałem wpływ na to wydarzenie, ale całe tysiące czy dziesiąt ludzi, wojowników, którzy walczą z obecnym ustrojem, z obecną partiokracją. <clears throat> Jednak chciałbym wrócić do jeszcze jednej kwestii. Przez cały okres przed referendum, ja, ja, ja proszę zauważyć jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie e, monitowałem, czy prosiłem o to, by przełożyć referendum wrześniowe na termin późniejszy, doprecyzować pytania, ponieważ pytania były skonstruowane fatalnie, tak jak powiedziałem, instrument gry politycznej. Na przykład pytanie drugie, czy jesteś za utrzymaniem e, obecnego sposobu finansowania państwa? No to po, po pytanie jest pogranicza absurdu, no bo to jest, gdybyśmy partii, przepraszam, partii polityczne, tak ma pan rację.
Partii politycznej.
E, bo, bo jeżeli obywatele e, od, odpowiadają nie, to równie dobrze partie polityczne mogą wykorzystać wynik tego referendum jako pretekst do podwyższenia sobie pieniędzy dotacji.
Można tak to zinterpretować, ale, ale, pan, ale pan wiedział, że, że decyzja już zapadła, że jeśli Senat to przegłosował, no to nie ma opcji, żeby przesunąć tego referendum, więc po, po co w ogóle ten temat poruszać?
No oczywiście, że tak. Trzecie pytanie. Dlatego, dlatego, dlatego nawoływałem, prosiłem publicznie poprzez media o przepisanie tego referendum na okres późniejszy. No ale skoro zostało już zatwierdzone, skoro było już nieodwołalnie miało się odbyć, no to wówczas wykorzystałem tę samą sytuację po to, by jeździć po Polsce i propagować, propagować głosowanie za jednomandatowymi okręgami wyborczymi. W, w sierpniu przejechałem jakieś, nie wiem, dziesięć, około dziesięć tysięcy kilometrów w miesiącu sierpniu po Polsce.
Kogo to wina, że taka frekwencja się pojawiła? siedem przecinek czterdzieści osiem setnych procent na razie. Czy to jest wina Platformy i PiSu? Czy to jest wina tego, że...
To jest wina partiokracji, to jest wina tych, tej, tej szarpaniny, to jest wina wykorzystania referendum jako instrumentu walki politycznej, instytucji referendum, to jest wina niezatwierdzenia referendum październikowego i puszczenia tej informacji tuż przed referendum wrześniowym, które sprowadziło, wprowadziło po prostu dezinformację. To jest wina hejtu, przez dwa miesiące hejtu instytucji referendum. No naprawdę proszę zwrócić uwagę, jestem przekonany, że będzie można zrobić takie badania i gdybym posiadał pieniądze, to takowy bym zlecił. Ile mówiło się o referendum przed referendum, ile się mówi po referendum. System chce koniecznie pokazać, że to w ogóle jest wszystko nie, nie, nieważne, że to wszystko jest małe.
Ale pan, pan atakuje też,
Będzie miał, i spełniają się moje przewidywania, że niska frekwencja da pretekst systemowi każdej partii politycznej, uczestniczącej w partiokracji, tak, że powiedzą, obywatele nie przyszli, w związku z tym jest dobrze, ludzie nie chcą zmian.
aby nic nie zmieniać. Aby nic nie zmieniać, tak? Ale jednocześnie no, pan zarzuca Platformie PiSowi, że nie reklamowali referendum, że nie prowadzili żadnych większych kampanii na ten temat, czyli to jest trochę tak, jakby mm, bez Platformy i PiSu nie dało się nic zrobić w tym kraju, czyli trochę zaprzeczenie pana tezy, bo część systemu jest potrzebna do tego, aby ją wykorzystać, aby zmienić system, tak?
<clears throat> Nie no, oczywiście, że można coś zrobić, gdyby niczego nie można było zrobić, to yy, nie byłoby mnie w tej chwili u pana w, w programie. Albo rozmawialibyśmy o najnowszej piosence. E, natomiast jest Potężna dysproporcja między możliwościami, jakimi posiadają partie polityczne, a ruchy obywatelskie. Sama kwestia w tej chwili bardzo mocno, mocno przez PiS nagłaśniana, straciliśmy sto milionów. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie powie o tym, że sto milionów rocznie płacimy na, do, na utrzymanie partii politycznych? Od dziesięciu lat wydaliśmy blisko miliard złotych na utrzymanie tych, tej klasy próżniaczej.
A czy pan, gdyby dostał się do Sejmu, to nie chciałby wykorzystać tych pieniędzy na walkę właśnie z systemem, na realizację swoich celów? Czy nie po to są te pieniądze, aby realizować cele partii politycznych?
Proszę pana, jeżeli już to będą te pieniądze, nie, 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 jeżeli już to te, jeżeli oczywiście pieniądze będą potrzebne, jeżeli wprowadzimy grupę posłów, to z całą pewnością jakąś część pieniędzy posłowie będą musieli wpłacić na obsługę całego ruchu. Co do tego nie mam wątpliwości, ale proszę zauważyć, że nie założyliśmy partii politycznej, mogliśmy założyć partię polityczną i korzystać z dotacji partyjnych. Mogliśmy brać pożyczki, będąc partią polityczną przy kampanii. Jesteśmy, wyszliśmy z kontem zero i walczymy cały czas z duchem obywatelskim. Nie mamy żadnych profitów, nie wyciągamy obywatelom pieniędzy siłą z kieszeni, tak jak to robią te partie polityczne.
Nie boi się.
Ja nie chcę ośmiorniczek, proszę pana, tylko chcę rozwalić tą neo, tą komunę oświeconą, jak to nazywam.
A da się jeszcze rozwalić, patrząc na to, co się dzieje, czy ta frekwencja, czy to...
Oczywiście trzy miliony <clears throat> dwie...
Bo to, to jest rozumiane jako porażka, to jest rozumiane jako porażka te, to referendum. Czy to nie wpłynie na pana notowania, czy to nie wpłynie na to, że Paweł Kukiz teraz będzie się kojarzył z porażką referendalną?
Ja czy pan Bronisław Komorowski? No pan chyba żartuje.
Ale i Jowy, samo, sam temat Jowu, sam...
Dwa i pół miliona ludzi zagłosowało za Jowami. Czy pan sobie wyobraża, gdyby te dwa i pół miliona ludzi podjechało pod Sejm na Wiejskiej?
Ale na, spodziewaliśmy się zdecydowanie więcej. Spodziewaliśmy się, że będzie pięćdziesiąt procent, że to będzie wiążące referendum.
Kto się spodziewał? Kto się spodziewał, proszę pana?
No pan się na przykład spodziewał między innymi, nie?
Ja?
Nie spodzie...
A gdzie ja to powiedziałem?
Ale nie chciał pan, nie chciałby pan, żeby tak było. Chciał pan od początku.
Proszę pana, ja chciałbym mieć dziewiętnaście lat i wrócić do, na pierwszy rok studiów i mieć młodą narzeczoną i pięćdziesiąt tysięcy dolarów w kieszeni.
Czyli referendum od początku miało być tylko pokazem tego, że milion, dwa miliony, trzy miliony ludzi jest w stanie zagłosować, ale nie dziesięć milionów, nie piętnaście milionów?
Nie, to jest, proszę pana, kropla drąży skałę. Obudziła się społeczna, obywatelska, obywatelska świadomość i tego w życiu już nikt nie zgasi, żaden system. Na tym to polega i to jest ogromny sukces. To wszystko jest rozłożone w czasie. Ja tylko ubolewam, o jednej, jednej rzeczy się tylko obawiam, żeby ze zmianą systemu ustrojowego w Polsce nie było tak jak z Konstytucją trzeciego maja. To była najwspanialsza konstytucja. Niestety została napisana za późno. Było już za późno.
W tym przypadku też tak nie będzie, że to jednorazowy zryw, że udało się Pawłowi Kukizowi osiągnąć dwadzieścia procent, potem zorganizować referendum też, czy też zmusić ludzi, zachęcić do tego, żeby zagłosowali te dwa miliony, no ale za chwilę będziemy mieli wybory, w których PiS zgarnie czterdzieści do pięćdziesięciu procent i
Nie ma takiej opcji, żeby PiS zgarnął pięćdziesiąt procent. To, to wyklucza to arytmetyka ordynacji proporcjonalnej. W systemie wielopartyjnym przy ordynacji proporcjonalnej nie zdarzyło się jeszcze, by jakakolwiek partia polityczna mogła samodzielnie sprawować władzę. Te wszelkie, wszelkie, być może w Polsce zdarzy się cud, bo mieliśmy premiera od cudów, co prawda jest w Brukseli, ale Ale gdzieś mu, <laughs> jego duch gdzieś tutaj wzlatuje. Nie, nie było nigdy, nie zdarzył się precedens na świecie, by w ordynacji proporcjonalnej w systemie wielopartyjnym jedna partia mogła samodzielnie sprawować władzę.
Jaką rolę związki zawodowe odgrywają teraz i czy związki zawodowe należy może likwidować, na przykład Solidarność, biorąc pod uwagę, jak mocno N S Z Z Solidarność wspiera mocno Piotra Dudę, który zresztą dzisiaj mocno wspiera PiS, tak.
Które? Które? Która Solidarność? Mocno wspiera PiS.
Który zresztą Piotr Duda według Newsweeka mocno się skompromitował swoimi wydatkami, luksusami.
Wie pan, dla mnie Newsweek to jest ostatnia gazeta, która, o której mógłbym powiedzieć, że jest wiarygodna. Ja w Newsweeku przeczytałem o sobie mnóstwo kalumni, mnóstwo y, y, takich spraw, które wręcz kwalifikują się do pozwów sądowych, ale ze względu na to, że no, y, myślę to, co myślę o tej gazecie, jak i redaktorze naczelnym, nie, nie będę się zniżał do, do tego poziomu. Natomiast jeżeli zakładając, ja czytałem, gdzieś przeglądałem dzisiejszy Newsweek, zakładając, zakładając y, hipotetycznie, że część z tego, co pisze Newsweek, jest prawdą, to proszę pana, y, takie życie prowadzą właściwie wszyscy politycy establishmentowych partii.
A o Solidarności co pan myśli? Ale nie wszyscy mówią, ale nie wszyscy mówią to, co pan Duda.
Dokładnie takie.
Nie wszyscy mówią o śmieciówkach, nie wszyscy mówią o życiu w luksusie polityków, a robią to samo.
A cóż to ma? Jak nie mówią, proszę pana?
Ale nie wszyscy.
Ci sami ludzie mówią podobnie, że dadzą po pięćset złotych na dziecko, są zatrwożeni ludzką, y, y, ludzką biedą i tak dalej, głodnymi dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nich, czy to Platforma, czy PiS, czy S L D, czy Z S L, dokładnie to.
Związki zawodowe, które stoją krok w krok obok siebie z szefami partii, z Andrzejem Dudą, z Beatą Szydło, to jest tak, to są takie związki, jakie są w Polsce potrzebne. O takie.
Jak pan wie, moja bliska współpraca z panem Piotrem Dudą skończyła się tuż po Platformie Oburzonych, z różnych względów.
Paweł Kukiz był gościem raportu. Bardzo dziękuję panu za wizytę.
Dziękuję.
Referendum się odbędzie. Apeluję do obywateli o udział w tym referendum.
Był czas, bo był Senat, można było tam ewentualnie prosić o rozszerzanie, można było rozmawiać z panem prezydentem.
Można się dopisać do wycieczki szkolnej albo do pamiętnika. No jak ktoś ma na to ochotę, niech się dopisuje.
Zdecydowałem uszanować wolę mojego poprzednika i nie odwoływać referendum zarządzonego na dzień szóstego września.
I mamy nadzieję, że w referendum Polacy wypowiedzą się negatywnie, albo też nie będzie to referendum wiążące.
Czy was to nie przeraża? Że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, działając w panice, wydaje takie, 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 no tego trudno nazwać aktem prawnym.
Ja szanuję instytucję referendum i do referendum pójdę, chociaż y, oczywiście wszyscy wiemy, w jakich okolicznościach to referendum zostało y, ogłoszone.